Cześć, Creeper Game, witam was po powrocie i dzisiejszą mamy dwie walki. Mamy walkę pomiędzy, no jak już sami słyszeliście, i to nie jest Bray Wyatt. No to chyba wszyscy wiemy, to jest Sensei Władzio. Ale pokonuje nie byle kogo, ponieważ oj, oj, będzie zabawa. Można powiedzieć, że Fatality, ponieważ Fatality też ma awatar z The Fiendem, więc można powiedzieć, że Fatality kontra Sensei Władzio. Można tak powiedzieć. Jest arena bez trybun, czyli taka na to, co jest w dzisiejszych czasach, czyli przez to mamy lekcjonę, więc już wiecie, o co chodzi. I <sighs> Fatality kontra Sensei Władzio. O cie panie, tu będzie epicko słuchać tę muzykę. Bo tutaj nie ma trybun, więc jest dobrze. Ale nie ma niestety pokazanego na górze tam. Dobra, zacznijmy. Władzio i Fatality. Fatality będę mówił. Sensei Władzio i Fatality zaczynają tę walkę. Sensei Władzio będzie atakował po raz pierwszy. Piękny rzut. Teraz przyduszenie. Przyduszenie łokciem. Uderzenie w twarz. Władzio po raz kolejny. Zobaczmy, piękne uderzenie z kolana prosto w plecy. Jak się cieszycie z mojego powrotu, powiedzcie mi. Zobaczmy teraz. Będzie kontra, nie ma kontry. Piękny rzut. Władzio, jest teraz pierwszy kopniak prosto w plecy na Fatality. Piękny kopniak w twarz. Dziękuję w ogóle, że mnie wsparliście przez tą przerwę. Władzio. Kolejny raz atakuje Fatality z kolana w plecy. Zobaczmy. Władzio podnosi Fatality. Czy teraz to nie będzie kolejny rzut? Nie, Dirty Deeds! Dirty Deeds czy Dirty Deeds? Ja mówię Dirty Deeds. Władzio, po raz kolejny będzie rzut i kolejny Dirty Deeds. Dirty Deeds. Władzio po raz kolejny. The Fiend coś nie kontruje, coś odwaliło. Halo, The Fiend. Czy Fatality, przepraszam. Już mi się wszystko myli. Władzio atakuje Fatality, podnosi. Co teraz będzie? Będzie uderzenie z łokcia w twarz, znaczy w głowę, przepraszam. Przyduszenie. Jak to robi sam The Fiend. Teraz Fatality kontra jednak się nie udało. Teraz Władzio atakuje po raz kolejny i znowu z łokcia w twarz. Czy w głowę, przepraszam. No ja już się mylę. Władzio bierze Fatality. Big Boot! Czy to już będzie koniec? Nie mówcie tak. Piękne uderzenie prosto w twarz Fatality.
Czemu Fatality nie kontruje? Dlaczego? Halo? Coś odwaliło. Sensei Wadzio bierze Fatality. Uderzenie prosto w twarz. O, teraz Fatality się wkurzył i atakuje Władzia. Kopniak. Zobaczmy, teraz będzie piękny zrzut. I The Fiend się wkurzył i teraz będzie atakował Senseia Wadzia. Co tu się odwaliło? Fatality ma już prawie czerwone życie, a Sensei Wadzio ma dopiero zielone jeszcze, zielone. Piękny rzut! Fatality podnosi Senseia Wadzia. Sensei Wadzio kontra The Fienda. Co to się teraz odwali? O, jest rzut, zobaczmy i ten, jak to się nazywał? Już nie pamiętam, ten Flying Deer Deeds. Kontra Fatality, piękny body slam. Czegoś tak, body slam czy jakoś może. The Fiend atakuje z łokci, prosto w Senseia Wadzia. Fatality, Jezu, ja już się mylę. Fatality podnosi Senseia Wadzia. Bierze go, będzie rzut po raz kolejny i rzut. The Fiend się chyba wkurzył. No, Fatality, Jezu, muszę się nauczyć w końcu. Fatality atakuje Sensei Wadzio. Fatality po raz kolejny rzut. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, Fatality, że mówię na ciebie The Fiend. Nie obraź się, proszę cię. Fatality podnosi Senseia Wadzio. Uderzenie z pięści. Sensei Wadzio bierze Fatality. Rzut Big Boot. Sensei Wadzio ma signature. Sensei Wadzio. Piękne uderzenie. Neckbreaker, czy coś takiego. Co teraz zrobi Sensei Wadzio? Pin na Fatality. Raz, dwa, trzy. No nie wierzę. Sensei Wadzio pokonuje Fatality. Co jest grane? Okej, dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Znaczy nie. Dziękuję wam za obejrzenie pierwszej walki. Jeszcze została druga pas Golden YouTube, jak ja wam obiecałem, wiecie chyba którą. Dziękuję, że mnie wspieracie w moim powrocie i mnie wspieracie po prostu. I widzimy się w drugiej walce. I walka wieczoru, czyli Wojtas kontra Leszek.
The following contest is an Extreme Rules match.
Oczywiście. I wchodzi pierwszy Wojtas. Wchodzi Wojtas, czyli numer 1 contender do pasa Golden YouTube, wygrywając walkę z Armonem. Ojej, chwila, chwila, co? Leszek! Wchodzi.
A jednak nie, Wojtas jednak bierze Leszka. Co tutaj się dzieje? Rzuca, nim się przewraca. I się zaczęło? Co? Kopniak w plecy. Kopniak. Wojtas pokazuje kolejny kopniak. Czy Wojtas może wygrać ten pas Golden Tube, czy jednak Leszek będzie dalszym czempionem? Dalej Wojtas atakuje. Nie wiem, co Wojtas robi. Chop. Teraz Leszek atakuje. Może panowie wrócilibyście do ringu, co? Kolejne uderzenie. Nie, dobra, zestartujemy. I będą walczyć w ringu, bo to nie ma sensu w ogóle. Nie ma żadnego sensu. O, dobra, zaczynamy. Zaczynamy tą walkę. I pierwszy Leszek atakuje Wojtasa, oczywiście. To jest walka Extreme Rules match, więc to się wszystko może zdarzyć. Piękna, tak, z łokieta, jak widziałem. Na Leszku. Wojtas po raz kolejny atakuje i piękny. Zobaczmy, jest piękny ten. Pin chyba jest, nie, jednak nie, po zerze. O pani, nigdy się takie coś nam nie wydarzyło. A oprócz mnie, oczywiście. To jest piękny rzut. Uderzenie. Leszek bierze Wojtasa, będzie chyba skok, jak widzę. Czy będzie to, co myślimy? I chwila. Nie. Nie, nie, Samoan drop! Chwila, po co idzie Leszek? Jednak nie, jednak wchodzi do ringu. Kolejny rzut przez Wojtasa. Pin. Raz po jednym. Wojtas zdziwiony dlaczego. Będzie atakowanie łokieta. Raz, dwa, trzy. To był łokieta. Zobaczę, piękny suplex. Chyba to był suplex. Uderzenie. I Wojtas po raz kolejny atakuje. Będzie chyba pin, zobaczmy. Nie, nie ma. Wojtas czy Leszek wygra? Tego nikt nie wie. Wszyscy mówią, że Leszek. Piękne uderzenie. I nikt nie myśli, że Wojtas niestety tak się dzieje. Kontra chopu. Leszek bierze Wojtasa. Zobaczmy teraz piękny spinebuster na linkach.
Uderzenie ręką. Piękne uderzenie. O, bierze Leszek jakoś, bez zobaczmy, co to będzie. Oj, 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 krzesło. I uderzenie w Wojtaza. O mój Boże, to musiało boleć. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Leszek atakował, bierze kolejną rzecz. Co to będzie? O Jezu, młotek. I atakuje Wojtaza. Po raz drugi. Po raz trzeci. Po raz czwarty. Puści coś jeszcze weźmie, bierze kolejny raz młotek. I po raz pierwszy. Po raz drugi. Wojtas w ogóle nie kontruje. Co jest? Wojtas, ogarnij się. Po raz trzeci. Po raz czwarty. Co teraz zrobi? Leszek po raz kolejny atakuje Wojtaza z młotka. Po raz 11. Po raz 12. Wojtek. Wojtas! Ogarnij się, no zobacz, co on ci robi. Po raz kolejny. Po raz 14. 15. 16. Leszek jednak idzie, chyba idzie po krzesło. Leszek masakruje Wojtaza. Totalnie. Wojtas wstaje. Nie wiem, czy Wojtas ma jakiekolwiek szanse po tych 16 młotkach. O, jednak bierze ten młotek ze sobą do ringu. Ale Leszek wychodzi. Co jest? Boi się? Jednak wchodzi. I piękne uderzenie prosto w brzuch. Co teraz zrobi Wojtas? Będzie comeback? Chwila kontra i piękny clothesline. Wojtas wychodzi z ringu, Leszek za nim. Leszek bierze Wojtasa do ringu. Spear! Nie, czy to koniec? Niemożliwe. Raz, dwa, nie! Oj, oj, oj! Wojtas wyautowuje po dwóch. Bierze po raz kolejny krzesło. Oj, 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 oj. Będzie potężnie. Czy to będzie kontra? Jest kontra! Ale nie jest oczywiście na ten róg, no niestety. Zrobi Wojtas uderzenie.
Kontra. I prosto metalowe schody. I nie jednak nie neckbreaker, ale z łokcia w plecy. Czy z pięści w plecy. Chop, uppercut, sorry. I Wojtas rzuca Leszkiem, że się przewrócił. Przewrócenie. Wojtas bierze coś kolejnego, co to będzie? Oj, oj, oj. Oj, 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 kendo stick. O Jezu. O mój Boże. Wojtas zrewanżuje się i bierze coś kolejnego. Nie wiemy, co się stało z Wojtasem, ale dobrze. Nie, ćwiczy Moonwalka Michaela Jacksona. A Wojtas bierze Leszka. Teraz piękne Dirty Deeds. Oj, bierze Wojt, chyba Wojtas bierze coś. Będzie jakaś jeszcze broń użyta w tej walce, czy jednak jeszcze nie, chłopaki? No dawajcie, no dawaj. Tak, pokażcie klasę, pokażcie klasę. Na co stać? Bierze kolejny, pas, kolejny kendo stick i atakuje. Fatality to po prostu. Wojtas bardzo kolejny tańczy Moonwalka. Ja dziękuję, co tu się dzieje? Boże! Ja mam dosyć! Nie też tego Moonwalka, tylko walcz. No i oczywiście kontra, no co jest, no. Jak znowu zatańczy Moonwalka, piękny skok. Nie tańcz już tego Moonwalka, tylko walcz, no Jezus. Też to tak trudno. Rzucenie na metalowe schody. O, Leszek wchodzi do ringu. I bierze sobie młotek i idzie. Zobaczmy. Leszek atakuje z młotka. No jest, no, mamy to samo co wcześniej. Kolas kolejny. Wojtas kontruj i go niszcz. Boże święty, no człowieku. Ja nie rozumiem takich ludzi, nie? Bierze kendo sticka, nie, coś chyba jeszcze weźmie. A nie, drugi tańczy Moonwalka oczywiście. Jaka ta gra jest... Jaka jest zlogowana po prostu.
Okej, dobra, myśleliśmy, że on rzuca, jednak rzucił na metalowe schodki. Okej, dobra. Nie chcę mi. Nie będę komentował nawet tego. Leszek podnosi Wojtasa i rzuca go. No i woda się przewraca niestety. Oj, oj, bierze kendo stick. Bierze kendo stick. I uderzenie. Patrzmy, jednak nie. Co się stanie? Wyrzucenie do ringu w końcu. W końcu wyrzucenie do ringu. Się odwali. Leszek podnosi Wojtaza. Leszek to zrobił. Nie, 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 o, krzesło. Normalnie drugi Roman Reigns. Kontra Wojtaza. Piękny dropkick. Piękny clothesline. Co tu się dzieje, moi drodzy? Piękny skok. Ale czy to będzie to? Wojtas pin. Raz. Dwa. Nie, po dwóch. Co tu się będzie działo? Wojtas, roll up i super kick i krew Leszka. Pin. Raz. Dwa, nowy champion. Nie! Co tu się dzieje? Wojtas podnosi Leszka. Czy będziemy mieć to? Tak, Wojtas, nowy champion, czy to tak będzie? Wojtas, Styles Clash! Nie, czy to jest to? Nie, niemożliwe. Raz, dwa, trzy, Wojtas! Nowym czempionem Golden YouTube! Co jest grane? No więc dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Nagrywam, pewnie to wejdzie, jak nagrywam live streama. Trzymajcie się i cześć i gratuluję nowemu czempionowi.